Wielokrotnie proponowano mi, czy sugerowano, czy rozpytywano mnie, czy jestem gotowy przeprowadzić zamach stanu, bo do tego to się sprowadza.
Nazwiska, panie marszałku, to jest poważna sprawa.
Przyjdzie czas, że i o tym będziemy rozmawiać w pamiętnikach, natomiast nie, zamachu stanu ze mną się nie zrobi.
W pamiętnikach pewnie, tak?
Ja mówię, a wiecie, politycy, prawnicy, różni ludzie, którzy byli, ja to rozumiem, sfrustrowani wynikiem wyborów prezydenckich, ale z tego powodu, że wygrał nie ten kandydat, który mi się podobał, nie wynika, że można państwo zawiesić.
Do pana przychodził, to jest kluczowe.
A jednak marszałek Sejmu Szymon Hołownia potwierdza to, co dziennikarze mówili od jakiegoś czasu, a mianowicie, że marszałek Sejmu, czyli druga osoba w państwie, była namawiana do tego, by nie zwoływać Zgromadzenia Narodowego, by de facto przeprowadzić zamach stanu w Polsce. Tyle tylko, że w każdym normalnym państwie takie wyznanie doprowadziłoby do bardzo poważnego kryzysu politycznego, być może konstytucyjnego, a na pewno zakończyłoby się rozpadem koalicji. Nie w Polsce. W Polsce bowiem większość wzrusza ramionami nad kolejnym wyznaniem Szymona Hołowni i nie przejmuje się tym, co mówi marszałek Sejmu, choć de facto Szymon Hołownia stwierdził, że w Polsce szykowany był zamach stanu. I o tym wszystkim w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac. Zapraszam. Na początku kilka słów kontekstu. Doskonale Państwo wiedzą, jakim wynikiem zakończyły się wybory prezydenckie. I pamiętają Państwo też zapewne tę histerię. Histerię, która miała miejsce w związku z wynikiem wyborów prezydenckich, histerię, która była nakręcona, histerię, która miała podważyć tenże wynik. Mówiono o gigantycznych nieprawidłowościach, mówiono wręcz o fałszerstwach wyborczych, wszystko po to, by doprowadzić do tego, by Karol Nawrocki nie został prezydentem. Ale kiedy ten scenariusz okazał się niemożliwy, to równolegle w zaciszu gabinetów, w kuluarach rozmawiano o innym scenariuszu. O scenariuszu, w myśl którego Szymon Hołownia, jako marszałek Sejmu, nie zwołałby Zgromadzenia Narodowego pod takim czy innym pretekstem, albo by je zwołał, a później ogłosił przerwę po to, by Karol Nawrocki nie został prezydentem Polski. Tak, wiem, jak brzmi to abstrakcyjnie i absurdalnie. W każdym innym państwie zapewne skończyłoby się to prokuraturem i wjazdem służb, ale nie w Polsce. W Polsce od pewnego czasu takie rzeczy są na porządku dziennym i świadczą o sytuacji, w której się aktualnie znaleźliśmy. Niedawno dziennikarze ujawnili, że Donald Tusk i Koalicja Obywatelska bezpośrednio namawiały i naciskały na Szymona Hołownię, by ten nie zwoływał Zgromadzenia Narodowego. Szymon Hołownia miał odmówić, podobnie zresztą jak inni koalicjanci Donalda Tuska. Ale faktem jest, i to już wiemy z różnych relacji, że Donald Tusk taki zamach stanu szykował. A te nieoczekiwane słowa marszałka Sejmu w piątkowy wieczór w Polsat News tylko to potwierdzają.
Po raz pierwszy marszałek Sejmu otwarcie przyznał, że był namawiany do przeprowadzenia de facto zamachu stanu. I choć później nieco łagodził swoje stanowisko, mówiąc, że nie mówił o zamachu stanu w sensie prawnym, tylko w sensie politycznym, to fakt jest faktem, że jacyś wysłannicy do Szymona Hołowni przychodzili, że jacyś ludzie, o których mówił Szymon Hołownia, dosyć ogólnie, enigmatycznie mówiąc, że politycy, prawnicy, etc., przychodzili do niego, by nie zwoływał Zgromadzenia Narodowego. I w każdym normalnym państwie tego typu stwierdzenie, tego typu wyznanie drugiej osoby w państwie, marszałka Sejmu, skutkowałoby bardzo poważnym kryzysem politycznym, mogłoby skutkować rozpadem koalicji rządzącej, a na pewno skutkowałoby dosyć szybkimi działaniami służb i prokuratury. Ale nie w Polsce. Nie w Polsce Donalda Tuska. Bo tu na takie rzeczy wzrusza się już ramionami. Szymon Hołownia mówił o tym, że namawiano go do zamachu stanu. News jak news, wypowiedź jak wypowiedź. Zobaczmy, co tam premier Donald Tusk mówił w Pabianicach. A premier odniósł się, co ciekawe, do słów Szymona Hołowni, mówiąc tak. Ostatnio mamy przykłady, które pokazują, jak niepoważne zachowanie albo niepoważne słowa mogą zrodzić bardzo poważne konsekwencje. Jak puszczamy dzieci na wakacje, to im przecież mówimy, nie rób głupot, bo głupoty mogą zamienić się w dramat. W polityce jest dokładnie tak samo, oświadczył Donald Tusk, dodając, że polityczne gesty czy nieostrożne, niepoważne lub niedojrzałe decyzje mogą mieć bardzo poważne konsekwencje dla ludzi i dla całych państw. Tak mówił premier. Premier, który według wszelkiego prawdopodobieństwa i różnych relacji miał naciskać drugą osobę w państwie, by nie zwoływała Zgromadzenia Narodowego. I w takim momencie my się, szanowni państwo, znajdujemy, w którym na szczytach władzy myśli się, czy rozważa się scenariusze, w myśl których nie doszłoby do zaprzysiężenia legalnie wybranego prezydenta. Prezydenta, którego wskazali Polacy. Ja rozumiem, że z punktu widzenia władzy miał wygrać Rafał Trzaskowski. Że wszystko było przygotowane, że rzucono absolutnie wszystkie zasoby, by Rafał Trzaskowski wygrał. Że łudzono się i ba, wręcz było się pewnym od wielu, wielu miesięcy, że wybory prezydenckie są rozstrzygnięte. No ale jak to zwykle przy wyborach, decydują Polacy przy urnach wyborczych i Polacy pokazali, że chcą Karola Nawrockiego jako swojego prezydenta. Później mieliśmy ten żenujący, absurdalny spektakl, tę telenowelę dotyczącą histerii związanej z wyborem Karola Nawrockiego, ale oczywiście ona miała posłużyć także do odwrócenia uwagi od palących problemów, których jest coraz więcej w państwie polskim. Jednocześnie trudno ignorować i przechodzić do porządku dziennego nad takimi rzeczami jak ta, o której mówił Szymon Hołownia.
Zamach stanu, choć być może teraz jest to już oklepane stwierdzenie, frazes, za którym się nic nie kryje, w istocie jest bardzo, bardzo poważne, de facto najpoważniejsze. Bo trudno sobie wyobrazić coś innego, coś bardziej poważnego od przeprowadzenia zamachu stanu, czyli de facto wywrócenia ustroju państwa, czy de facto obalenia władz. Szymon Hołownia mówi wprost, że był namawiany. Nie wiemy jeszcze przez kogo, bo w rozmowie żartuje sobie, że być może w pamiętnikach to kiedyś ujawni. Ale fakt jest faktem, że druga osoba w państwie po raz pierwszy powiedziała o tym, że byli tacy ludzie, którzy do niego przychodzili, żeby przeprowadził zamach stanu. Co oczywiste, podniosło się ogromne, niewyobrażalne larum w mediach społecznościowych, w świecie dziennikarskim, w świecie polityki. To jest naturalne, że po takim wyznaniu zarówno opozycja, jak i koalicja rządząca to komentują. I Szymon Hołownia zabrał głos po raz kolejny już na swoim prywatnym koncie na Facebooku, gdzie zamieścił długi, długi wpis, w którym tłumaczył swoje słowa i trochę już je łagodził, bo Szymon Hołownia pisze tak. Widzę, że jest potrzeba, więc wyjaśniam, że sformułowania zamach stanu użyłem we wczorajszym gościu wydarzeń, podobnie jak wielokrotnie wcześniej, nie w znaczeniu prawnym, co zresztą w rozmowie zostało wyraźnie podkreślone, a w politycznej diagnozy opisu sytuacji, w której dochodzi do poważnej destabilizacji państwa i podważenia zasad demokracji. W przestrzeni publicznej wielokrotnie formułowano wobec niego oczekiwania, by nie uznać werdyktu wyborców, nie zwoływać Zgromadzenia Narodowego w celu zaprzysiężenia prezydenta elekta albo dokonać obstrukcji poprzez ogłaszanie w Zgromadzeniu Narodowym przerw. Wzywano do niekonstytucyjnego przejęcia obowiązków prezydenta, czy wreszcie zarządzenia nowych wyborów. Na wszystkie te padające publicznie sugestie odpowiadałem jednoznacznie i zgodnie z prawem. Wyborom prezydenckim przysługuje domniemanie ważności. Należy wyjaśnić na drodze postępowań prokuratorskich wszystkie przypadki nieprawidłowości w procesie wyborczym. Nie ma podstaw faktycznych i prawnych do niezwołania Zgromadzenia Narodowego i odebrania przysięgi od nowo wybranego prezydenta elekta. Szymon Hołownia dodał, że stabilność instytucji państwa, ciągłość władzy i zwierzchnictwa nad siłami zbrojnymi to wartości, których, zwłaszcza w obecnej sytuacji, nie wolno podważać. A wszelkim próbom ich kwestionowania, a więc destabilizowania państwa, podobnie jak jednomyślni w tej sprawie wszyscy liderzy koalicji 15 października, stanowczo się przeciwstawiam i będę nadal się przeciwstawiał. Apeluję do obu stron politycznego sporu, by z jednej strony nie doszukiwać się spisków tam, gdzie ich nie ma, z drugiej nie podważać demokratycznego werdyktu wyborców niezależnie od tego, jakie emocje budzi. Słowa Szymona Hołowni oczywiście rozgrzały internet, rozgrzały media społecznościowe. On sam zresztą za swoją postawę w ostatnich dniach, tygodniach jest bardzo mocno krytykowany przez tę najbardziej radykalną część wyborców Koalicji Obywatelskiej. Na przykład Eliza Michalik, publicznie sprzyjająca obecnemu rządowi, która występuje z takich pozycji wręcz quasi silnych razem, mówi o tym, że Szymon Hołownia powinien za to wszystko stanąć przed Trybunałem Stanu. Ale nie ma wątpliwości, że Szymon Hołownia był przez ostatnie tygodnie bardzo mocno naciskany przez tak zwane autorytety, przez polityków i dziennikarzy, by nie zwoływał Zgromadzenia Narodowego. I to jest dramat, w jakim my się wszyscy poruszamy, w jakim my się wszyscy znajdujemy. W sytuacji, w której de facto namawia się, naciska się Szymona Hołownię, marszałka Sejmu, by nie dopuścił do Zgromadzenia Narodowego, by de facto dopuścił do zamachu stanu. Być może kiedyś to zostanie rozliczone, być może po zmianie władzy to wszystko zostało wyjaśnione. Powinno zostać. Bo trudno sobie wyobrazić w demokratycznym państwie prawa coś bardziej poważnego niż zamach stanu. Ale jak już wspomniałem, jesteśmy w Polsce Donalda Tuska. Tu na takie wyznania wzrusza się ramionami i przechodzi się nad nimi do porządku dziennego. Na koniec, jak zawsze, prośba do Państwa o komentarz. Proszę pisać, proszę komentować, co Państwo o tym wszystkim sądzą. Karol Gac, kłaniam się nisko.